Witam serdecznie już w drugim odcinku Pimp My Garden, czyli najlepszej serii na całym YouTubie. Od ostatniego odcinka na moim Discordzie zgłosiło się ponad 748 osób. Jesteście niemożliwi i ja mam dla was dzisiaj przyszykowane 748 sprinklerów, które postawimy w tym odcinku i odpicujemy wasze ogrody tak, żeby wyglądały na luks. Jak sami widzicie, była was naprawdę, naprawdę masa, więc wam bardzo, bardzo dziękuję za tak pozytywny odbiór tej serii. Możecie zobaczyć, ile tutaj ludzi się zgłosiło. To się nie kończy, ja mogę tak scrollować do jutra, więc jeszcze raz naprawdę dziękuję, że zgłaszacie się do tych odcinków, a my przechodzimy do tematu głównego. Dobra, pierwszą osóbką, którą sobie weźmiemy z tego kanału, jest jakiś nowy widz, nazywa się Wakon Streamuje i zobaczymy, czy Wakon Streamuje jest na tym serwerze od dzisiaj, od jutra. Dokładnie tak, dzisiaj dołączył 30 czerwca, czyli bierzemy, piszemy do Wakona. Siemka Wakon, czy jesteś może teraz w grze, bo chciałbym ci odpicować ogród. I wysyłamy, sprawdzimy, czy nam odpisuje, dajemy mu oczywiście no z 5 minutek, zobaczymy, czy kolega jest gotowy na potężne odpicowanie ogrodu. No niestety Wakon się nie wyrobił, dlatego że mamy 14:58 wysłaliśmy i uwaga, przepadło, mamy godzinę 15:03, więc wybieramy kolejną osobę i ja już chyba nawet wiem, kto to będzie. Mamy ERK, ERK się zgłosił godzinkę temu i to jest widz, który cały czas się aktywnie udzielał mnie na Discordzie, więc to jest naprawdę mega sigiemka, ma nawet VIP-a klienta, ma poziom 20, więc piszemy do niego: siemka ER, chciałbym ci odpicować ogród, jesteś może teraz w gierce? O, piszemy tak o do ERK, proszę bardzo, tu mi nawet jakiegoś króla Juliana wysyłał, cały czas do mnie pisze, cały czas coś ode mnie chce, więc udało ci się doczekać, pingujemy, masz 5 minutek na odpisanie. Dobra, jak odpiszę, to wam dam znać. Jak odpiszę, to od razu wam pokażę. O, już odpisuję, już odpisuję, dobra, to nawet nie ma cięcia, nawet nie trzeba cięcia robić, patrzcie, i to jest właśnie widz. Dasz 10 minutek? No dobra, odpisał, damy 10 minutek i widzimy się, jak już będę u niego w gierce. I proszę bardzo, jesteśmy z Lukasem, Lukas.pl w gierce, proszę bardzo, ładny ogrodzik, oczywiście ocenimy mu, o ile jeszcze tego nie robiłem, proszę bardzo, 50. ocenka równo, no już masz jakiś potężny ogród, stary, co by nie mówić, wygląda to całkiem nieźle, ale dobra, zacznijmy od podstawy. Nie masz tutaj, widzę, zbyt dużo petów, z tego co tak patrzę sobie, lukam po rogach, to stary, trzymaj tak, o kurde, czekaj, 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 mamy teleportującą gruszkę, jeżeli jeszcze nie widzieliście, co to jest za teleportująca gruszka, to na TikToku wstawiałem gruszkę, którą można się teleportować i robić z niej dosłownie helikopter, więc dajemy Lukasowi taką gruszkę, tylko muszę trafić, a to wcale nie jest takie proste. Proszę bardzo, Lukasek, trzymaj gruszkę teleportującą, przyda ci się na pewno do farmienia eventu Summer Harvest, więc zrobimy jeszcze sobie tak, Pokaż mi sadzonki, które mam wyrosnąć. Dobra, robimy tak, pokaż mi sadzonki, które mam wyrosnąć, Lukasek, i zaraz zobaczymy, którą sadzonkę chcesz, żebym ci odpicował najbardziej. Więc lecimy sobie tutaj dalej, jeszcze oczywiście damy mu coś, więc spokojnie. Patrzcie, jakie on ma ładne truskawki tu sobie posadził, skubaniec. Ej, mega spoko. Mega spoko. Lilaki chcesz? Nie, no lilaki to już lipne są. Lilaka jak podniesiesz, to już nie wyrośnie chyba. Wybierz jakąś, która może faktycznie wyrosnąć, stary, bo lilaki to już ci nie wyrosną, nie? Lilaki ci nie wyrosną. Lilaki nie. Lilaki nie, bo szkoda sprinklerów na to. Daj jakąś, która będzie faktycznie coś drogie, coś duże. Bo lilak to musi od razu rosnąć, nie? To jest za późno na sprinklera, bo już jest wyrośnięty. Ło, czekaj, coś się stało.
Dobra, gdzie jesteś? Tu jesteś, Moonmelonki, dobra. Zbierzcie wszystkie, ja już działam, proszę bardzo. I oczywiście robimy mu lawinę sprinklerów, proszę bardzo, 3, 2, 1 i cała lawina basiców, niech tutaj wszystko, wszystko wybucha, niech wszystko wybuchnie. Niech wszystko mu tutaj ładnie wybuchnie, proszę bardzo, używamy mu tutaj, no użyjemy mu z 90 sprinklerów basic na spokojnie, żeby mu wszystko, wszystko tu zakryło. I uwaga, uwaga, ponad 100, prawie 100 sprinklerów, dobra, advanced sprinklerów też mu użyjemy z 20, niech tutaj mu cała, cała działka wybucha. Proszę bardzo, cała działeczka w sprinklerach i uwaga, teraz przechodzimy do najlepszego, czyli kładziemy 10 godly sprinklerów. Poszło 10 godly sprinklerów. Patrzcie, jak to wygląda. Prawie ich nie widać w ogóle, patrzcie. W ogóle nic nie widać. Jak się przyjrzycie mocno, patrzcie, przyjrzyjcie się, przyjrzyjcie się. Jak się bardzo mocno przyjrzycie, to o tutaj widać lekko takie główki tych sprinklerów i wygląda to naprawdę, naprawdę potężnie. Ale dobra, zostawmy to i chodź dalej. Dobra, zostawimy sobie to, niech tutaj mu rośnie, a my mu damy jakieś pety, bo widzę, że kolega tutaj nie ma za dużo petów i zaraz to oczywiście zmienimy dla kolegi. Proszę bardzo, bierzemy sobie pety i co ja ci tu mogę dać? Ja mam dużo tukanów, mam jeszcze rakuny, mam tukany, dałem ci może jakiś o, Queen Bee, bez kitu. Damy ci Queen Bee, trzymaj stary, jedną Queen Bee. Trzymaj stary, proszę bardzo, druga Queen Bee leci, druga Queen Bee leci do Lukasa i jeszcze jedna Queen Bee gdzieś miałem, o proszę bardzo. I tutaj jeszcze H42, więc będziesz mógł sobie powiększyć pety, proszę bardzo, 3 Queen Bee dla Lukasa lecą. Mam nadzieję, że sobie powytradowujesz je na jakieś Powytradowujesz? Tak się... No, nieważne, nieważne, wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, o co mi chodzi. Tutaj Lukas ucieszony napisał, że dziękuję, tylko Queen Bee zasłoniła. O, proszę bardzo, widać. Dziękuję, Lukas jest oczywiście ucieszonym widzem. Wytradujesz sobie je na jakieś fajne, nie wiem, może na Fenka ci się uda. A propos Fenka, to zaraz wam pokażę, bo ja właśnie go dostałem. Zobaczcie, udało mi się wczoraj wytradować właśnie za tego nowego Fennec Foxa, czyli to jest ten pustynny Fenek i już wam pokazuję, co on robi, bo z tego, co widziałem, to naprawdę bardzo dużo osób nawet nie wie, co ten Fenek robi. Proszę bardzo, stawiamy sobie tego Fenka, cyk, klikamy sobie w niego, o, proszę bardzo, i klikamy sobie view i po prawej stronie ja wam... Czekajcie, to ja znikam. Cyk.
Huh?
Zniknąłem, dobra, nie ma mnie. Patrzcie, co każde 21 minut idzie do ogródka innego gracza i bierze z jakiegoś owoca jedną mutację, którą sobie może wziąć i przenieść na wasz owoc, więc musicie mieć jeden owoc na ogrodzie i wtedy on ukradnie od kogoś tą mutację i przyniesie do was tą mutację, więc jest mega, mega OP, ale uwaga, bo tu jest plot twist, byłoby za pięknie, gdyby to tak działało. Im rzadsza mutacja, tym mniejsza szansa, że on ją w ogóle skopiuje, więc co do kopiowania tych mutacji jest mocny, ale to jeszcze dam wam znać, bo będzie o tym na pewno odcinek, jak sobie cały ogródek w tych fenkach zrobię i potestujemy, czy faktycznie on kradnie te mutacje, bo póki co wydaje mi się, że to może być taki trochę clickbait Jandel, ale dobra, o tym może kiedy indziej. Wracamy do Lukasa, bo on już tam stoi w rogu i będzie zaraz na mnie krzyczał. Dobra, wracamy do tego Lukasa, lecimy, lecimy, zobaczymy, co tam się podziało z tymi Moonmelonami, ile czasu jeszcze w ogóle zostało na tych sprinklerach. Wydaje mi się, że jeszcze sporo zostało, nie? Więc tutaj sobie patrzymy, jeszcze minutka, minutka i nie no, na wszystkich minutka, dobra. No to zostawiam to i za minutkę się widzimy, zobaczymy, czy coś fajnego wyrośnie. Dobra, zostało ostatnie 14-12 sekund, tutaj czekamy, zostawcie łapę, suba i komentarz, żebym wasz ogródek też odpicował, wy pomagacie mi, ja pomagam wam i uwaga, uwaga, ile zostało ostatnie parę sekund, tu było 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nie, no bez przesady, Jandel, no co ty, jeden rainbow, jeden gold, jeszcze takie maluchy. Nie no dobra, czekajcie, ja tu coś jeszcze podziałam. Dobra, wyrosłem mu konewką, ale no szczerze, no widziałem większe moonmelony, nie ukrywam, ale jest chociaż jeden rainbow, dostałeś te 3 Queen Bee, możemy to uznać jako odpicowany ogródek. No cóż, chciałem, żebyś miał na pół mapy melony, bo mam takiego na całą mapę, ale to pokażę wam na drugim koncie, bo też jest mega OP. Małe rosną? No małe, małe, ale dostałeś dużo, więc mam nadzieję, że będziesz zadowolony, a my lecimy do kolejnej osoby. Dobra, wracamy na nasz kanał Odpicuj mój ogród, więc lecimy sobie tutaj, bierzemy sobie nula, nul napisał drogi w nocy, siemka nul, jesteś może w gierce, bo chciałbym ci odpicować ogród. I wysyłamy do nula, zobaczymy, czy nul mi w ogóle odpisze, czy mi nie odpisze. Ma oczywiście 5 minutek, masz 5 minutek na odpisanie, oznaczymy sobie nula, żeby nie było, że nie oznaczyłem i dam wam znać, jak mi odpisze albo nie odpisze. Dobra, jak sami widzicie, proszę bardzo, mamy 15:28, piszemy kropeczkę, 15:33, czyli przepadło i lecimy dalej. O, proszę bardzo, akurat It's Cats napisał, jest 15:38, zobaczymy, czy on śpi, czy on nie śpi. Proszę bardzo, poszło, sprawdzamy, masz 5 minutek, oznaczymy sobie go, ciach, proszę, bądź stary, dosłownie sekundę temu napisałeś, musisz być w gierce. Dobra, upiekło się koledze, odpisał mi, jest 15:42, ja mu daję zaproszenie i widzimy się już w gierce. Dobra, zalogowałem się już do gierki na mojego alta, ja już sobie tylko posegreguję ekwipunek, już tu jest ze mną kolega, proszę bardzo, stoimy obok Kacpra i zaraz odpicujemy mu ogród tak, że go nie pozna. Dobra, na sam początek damy Kacprowi elegancko orangutana giganta, proszę bardzo, trzymaj stary, ozdobi to na pewno twój ogród. Dobra, Kacper miał pełne ekupetów, proszę bardzo, zaczynam od orangutana, trzymaj stary, na pewno ozdobi to twój ogród, mega ładnie to będzie wyglądało, więc proszę bardzo, orangutan dla ciebie. Cooked Owl oczywiście też dla ciebie, tylko fajnie jakbyś nie biegał, proszę bardzo. I Chicken Zombie 35 Age, więc też jest też super pet, dlatego że możesz sobie powiększyć zdecydowanie equip petów totalnie za darmo. Dobra, piszemy sobie do kolegi, gdzie mam postawić sprinklery i pokazuj Kacpi, zaraz do ciebie lecimy. Mamy 69 basic sprinklerów na tym koncie, 28 advanced, 11 godly i 2 mastery, oczywiście wszystko mu postawimy tutaj, żeby jak najbardziej mu wyrosło wszystko tak, jak on sobie życzy, bo wiadomo, kolega się zgłosił tutaj, więc trzeba go docenić. Okej, sunflowerek, rozumiem, bardzo mądry wybór, bardzo, bardzo mądry wybór, więc już stawiamy tutaj ci jak najwięcej sprinklerów. Ja postawię wszystkie sobie o tako, żeby też mastery złapały i żeby wszystko ci na pewno złapało, więc wszystkie sprinklery, jakie mam, proszę bardzo, w ogóle zobaczcie, jak to wygląda. Wszystkie sprinklery, jakie tylko mam, tutaj wystawiam ci, szefie. Mam nadzieję, że jak najwięcej, jak najwięcej ci tutaj wyrośnie. Lecimy, lecimy, lecimy. Ja już nie mogę. Ej, czekajcie, co? Ej, skończyło się miejsce na działce, nie mogę więcej sprinklerów postawić, czy co? Nie, dobra, jeszcze mogę, jeszcze mogę, ale ciężko, bardzo ciężko się tu stawia te sprinklery, więc proszę bardzo, stawiamy, stawiamy, stawiamy. Ładnie postawione i zobaczymy, czekamy, ile tu jest na sprinkleru, czekajcie, ile czasu jest, 4 minutki. Czekamy 4 minutki i za 4 minutki się widzimy, czy w ogóle coś wyrosło ciekawego z tego sunflowerka. O, proszę bardzo, patrzcie, patrzcie, jak mu wyrosło, jest na pewno dużo większy niż był ten sunflower, więc mam nadzieję, że kolega zadowolony. Pytamy się kolegi, czy tutaj jest zadowolony na pewno z ogródka. I uwaga, uwaga, werdykt Kacpra, czy Kacper jest zadowolony z ogródka, który mu odpicowałem, czy nie?
Jest, tutaj kręci się, proszę bardzo, napisał, że tak, no jest dużo większy niż był Sunflower wcześniej, więc gratuluję, stary, mega, mega fajna sprawa, a ja lecę do ostatniej osoby i zaraz zobaczymy, czy ktoś się ciekawy trafi. Dobra, wybrałem kolejną osobę z Discorda, proszę bardzo, już dołączyła, mamy tutaj Battera, proszę bardzo, Batter dołączył, oceniam oczywiście ogródeczek na 45, tutaj już jest ładnie ocenek, gratuluję, szefie, i pokazuj, co ty tu masz, bo widzę, że nie masz za dużo, ale masz dosyć ładny i ciekawy ogródek. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze, jakie on ma pety, bo mamy tutaj, widzę, są Blood Kiwi, bardzo Blood Kiwi kolega lubi, czy ja w ogóle mam Blood Kiwi, co ja ci tu mógłbym dać, stary? Co bym ci mógł dać? W ogóle wróciliśmy na moje poprzednie konto, na to główne, dlatego że tam się skończyły sprinklery i przypominam, że osoba, która zgadnie, ile użyłem sprinklerów w tym odcinku i będzie pierwszą osobą w komentarzach, dostanie ode mnie jakiś prezencik, ale dobra, co możemy mu tu dać? W sumie wejdźmy sobie w pety. Queen Bee mamy, Snaile mamy, raczej tego byś nie chciał, szefie, ale tukany. Metoda na tukany jest mega, mega OP, a widzę, że ty nie masz dużych owoców, więc trzymaj sobie tukanka elegancko ode mnie, stary. Dobra, piszemy do kolegi, że ma max inventory, bo nie mogę mu dać, zobaczcie, chcę mu dać to i nie mogę, jeszcze patrzcie, max inventory, your target has max inventory, więc czekam, aż tutaj ziomeczek sobie sprzeda pety i zaraz mu to wszystko podrzucimy. Chłopkaczkę sprzedaje, zobaczcie to, chłopkaczkę sprzedał, o dobra, nie, to jest duży ślimak, akurat ślimaka bym zostawił. Ej, szefie, zostaw tego ślimaka, ślimak jest naprawdę OP. No i koniec, i po ślimaku. Czy nie sprzedał ślimaka? Nie selaj go! Nie selaj tego ślimaka, bo one sadzonki dają, będziesz mógł sobie O, czekajcie, już jakiś tajfun zrobił. No pewnie jeszcze, najlepiej jeszcze, niech burza będzie, niech tornado się pojawi, wszystko się pojawi. Dobra, stary, trzymaj, dajemy ci tukanki, bo tukanki ci się na pewno przydadzą, bo one robią owoce mega, mega duże. Teraz jest glitch z tukanami, więc trzymaj. Proszę bardzo, jeden tukan dla ciebie. I tak samo jak poprzedni kolega, proszę bardzo, ziomek sprzedał w ogóle 3 pety, rozumiecie? To sprzedał tak 3 pety, że sprzedał tylko jednego. Chłop totalnie nie ogarnął. Ja dałem mu jednego tukana i czekamy, bo chcę mu dać jeszcze Queen Bee. Patrzcie, ile tego w ogóle mam. K, U, E, N. Proszę bardzo, mamy Queen Bee. Jeszcze Queen Bee bym ci zarzucił, byś mógł się potradować, proszę. O, czekajcie. O, dobra, poszło, mamy. Poszła Queen Bee, proszę bardzo, jeszcze 42 H. Nie, może jakąś mniejszą bym dał, bo jeszcze mi się przyda. Masz 32, masz 32, tylko odsuń się od tych jajek, odsuń się od tych jajek, stary, bo ja ci nie mogę dać, no. Nie mogę ci dać, stary, bo stoisz przy tych jajkach, czumie. Tu tyle pieniędzy na ciebie czeka, a ty nie chcesz. Dobra, mamy, proszę bardzo, poszło, send gift, ładnie mamy, koledzy daliśmy i przechodzimy do wysadzania mu ogródka sprinklerami. Dobra, piszemy ładnie do kolegi, pokaż, gdzie mam ci postawić sprinklery i już do niego lecimy wysadzić mu ten ogród. Dawaj, stary, szybko, szybko, szybko. Ja się teleportuję, idziemy do ciebie i pokazuj mi, co ty chcesz, żebym ci tu wyrósł, stary, bo mamy 97 sprinklerów basic, 46 advanced i jeszcze 20 godly i wszystko ci tu zrzucam i przypominam, mam nadzieję, że ktoś to liczył, bo osoba, która pierwsza zgadnie, ma nagrodę zapewnioną. Dobra, pokazuj, stary, pokazuj, co mam ci tu wyrosnąć, co mam ci tu wyrosnąć. W ogóle patrz, jakiego on ma ładnego parasol flowera. Co tu masz? Wet, Windstack, Shocket i Disco. Okej, okej. Pokaż mi tylko owoc, stary, pokaż, nie metod, bo nie będziesz wychodził z gierki, bo to wtedy znikną, bo to musiałbyś ty postawić, Więc ja ci po prostu zaspamię sprinklerami, ale szybko pokaż mi, który owoc mam ci odpicować. Dobra, patrzcie, chłop zbiera całe moonmelony chłop zbiera, zobaczcie to. Zobaczcie, zebrał wszystko, zebrał wszystko elegancko. I uwaga, uwaga, 3, 2, 1. Teraz stawiamy mu, o proszę bardzo, teraz wszystko działa, teraz ładnie wszystko działa. 100 basic sprinklerów prawie mu tu stawiamy. Stawiamy mu 46 advanced sprinklerów i stawiamy do tego jeszcze 20 godly i mamy jeszcze 3 honey sprinklery, więc tu wszystko ładnie będzie honey, będzie zaraz wszystko pięknie zarośnięte. Nawalamy, nawalamy, jak najwięcej, jak najwięcej sprinklerów. W ogóle ja kocham ten wygląd, nie? Jak tych sprinklerów. Patrzcie, jak to w ogóle wygląda. Ja tutaj robię całe kółka, niech tu mu wszystko, wszystko rośnie. W tym rogu ogródku niech dosłownie mu wybombi jakiś największy moonmelon, jaki kiedykolwiek widziałem. Mam nadzieję, stary, że się uda. Ja robię wszystko, co w mojej mocy, żeby to tylko rosło. Jeżeli się nie uda, to przepraszam cię, ale naprawdę, ja kładę wszystko, co mam w ekwipunku, rozdaję wam tyle, ile mogę. Dostaję prawie całe EQ wam rozdaję i ostatnie 3 honey sprinklery tu lecą i widzimy się za 5 minutek, jak mu to wszystko pięknie wyrośnie. Dobra, już sprinklery się kończą, zostało nam... O, już właśnie się skończyły. Podlejemy mu jeszcze tu wszystko ładnie, podlejemy ładnie, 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 żeby na pewno mu wyrosły większe rzeczy. No niestety moonmelony są mniejsze, bo nie położyłem niestety tego moonmelon sprinklera, ale tutaj śmiało możesz sobie jeszcze to dostawić, ja wejdę i potem ci jeszcze dostawię, bratku, bo jesteś na Discordzie, więc widzę, że jesteś stałym widzem, to jeszcze coś tam możemy pokombinować. Nektar torny, kurde, ale żeś tu posadził gęsto, nie da się nic zrobić, nie? Nie da się tu nic zrobić. Zostawiamy się tak, no na pewno tak, jeden nektar torn większy, drugi większy, no nie uznaję tego, w ogóle powiem wam tak, że te sprinklery szczerze już nie są tak OP jak kiedyś były, ale ważne, że kolega coś dostał na nagrodę pocieszenia, zaraz wejdę i zarzucę mu największego Candy Blossoma, jaki jest w ogóle na całym świecie, więc robimy cięcie, ja mu tu przychodzę dać tego Candy Blossoma i lecimy dalej. Dobra, przelogowałem się na kolejne konto i na tym koncie mam masę, masę takich Candy Blossomów, więc jeżeli chcesz takiego Candy Blossoma, to zostaw łapę, komentarz i suba. A tutaj idziemy, koledzy, dać takiego pięknego giganta totalnie za darmo, jako taką nagrodę pocieszenia. Gdzie jesteś, stary? O, tutaj jesteś, proszę bardzo. To jeszcze prezencik ode mnie dla ciebie. No i kolega zadowolony i piszemy tak. Zadowolony, elegancko, no musisz być zadowolony, stary. Jak ja bym dostał tyle Queen Bee i wszystkiego, to ja na twoje miejsce to byłbym w niebo wzięty, a nie zadowolony. Proszę bardzo, patrz, kolega zadowolony, no to jak kolega zadowolony, to ja tym bardziej. Zostawcie łapę, suba i komentarz, a ja zapraszam was na Discorda, bo co chwilę robię takie odcinki i co chwilę wam rozdaję rzeczy. No i oczywiście możecie tam znaleźć masę osób do grania i farmienia eventu, nawet teraz siedzi chyba z 30 osób. Widzimy się w kolejnym. Cześć!